Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Wracam z kolejnych oględzin, tym razem Mercedes E-klasa W dwieście dwanaście, oglądany tutaj w okolicach Katowic. Samochód z silnikiem jeden osiem, kompresor, lewy bok malowany, lewe przednie drzwi, lewe tylne, kawałek błotnika, cieniowane, polerowane. Ogólnie reszta lakieru się wydaje oryginalna. Yy, także tutaj tak to, tak to wyglądało. Co do błędów, yy, silnik, silnik yy, nie miał błędów. Skrzynia też nie miała błędów. Yy, błędy w oświetleniu. Yy, prawa tylna lampa wymieniona na jakiś inny zamiennik dziwny. Bez LEDów yy, wychodził błąd lampy. Yy, także błąd lewego przedniego kierunkowskaza. Reszta modułów w miarę bez błędów. Układ E S P, poduszki e, powietrznej, klimatyzacji. Jedynie z czujników parkowania, jakieś dwa czujniki parkowania wykazywały błąd, niekompatybilność i najprawdopodobniej wymienione na zamienniki. Silnik, co do jazdy próbnej, no silnik w miarę mocny, aczkolwiek warunki tutaj, kupowanie samochodu podczas deszczu to jest wszystko tak naprawdę loteria. Yy, musimy zwrócić na to uwagę, że przy takiej pogodzie jak ja teraz jadę, praktycznie nie jesteśmy w stanie rozwinąć jakiejś prędkości, jakichś manewrów zrobić. Jakieś tam dziwna, głośna praca yy, tylnego mostu, łożysk kół, bo to ciężko na pierwszy rzut oka zweryfikować. To jest do weryfikacji oczywiście w, w warsztacie. Także jakiś dziwny hałas w każdym razie się pojawiał podczas jazdy, podczas przyspieszania, bo podczas jazdy na luzie tego hałasu nie było. Także kupujący się zastanowi, no blacharsko nie wyglądał ten samochód źle, jedynie ten bok, powiedzmy drugi lakier, nie było tam szpachli jakiejś dużej. Także kupujący się zastanowi nad tym samochodem. Także ja dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów, do usłyszenia do następnego odcinka.